Jesteśmy surowcem, z którego sny się wyrabia, a życie to chwila jawy między dwoma snami. Te słowa mówi mag Prospero na tajemniczej, niezamieszkanej przez nikogo wyspie. Burza Williama Szekspira to sztuka, która jest późną komedią, gatunkowo należy do romansu, co oznacza, że wszystko skończy się dobrze. Powstała około roku tysiąc sześćset jedenastego. Jeśli zaś chodzi o źródła historyczne, takie inspiracje, to dla Szekspira mogło nią być zatonięcie statku nieopodal Bermudów. Historia ta odbiła się szerokim echem w ówczesnej elżbietańskiej publiczności i rzeczywiście mogło to go zainspirować do napisania historii, która zaczyna się wielką burzą, podczas której paradoksalnie wydawałoby się, że statek tonie, ale potem się okazuje, że to są tak naprawdę czary maga. Kim jest Prospero? Jest to książę Mediolanu, który został wygnany, strącony ze swojego tronu przez złego brata i nieopodal wyspy, na której mieszka od dwunastu lat, właśnie jakimś takim cudem, zrządzeniem losu przepływa statek, na którym jest jego brat. I cała intryga burzy, można by powiedzieć, że polega na tym, że Prospero chce sprowadzić swojego wroga na wyspę i chce się zemścić. Wszystko, tak jak powiedziałam, kończy się dobrze i też w międzyczasie córka Miranda znajduje miłość swojego życia, księcia Ferdynanda. W Burzy jest zachowana zasada trzech jedności. Jest to dość niezwykłe jak na Szekspira. Mamy jedność czasu, miejsca i akcji, czyli znajdujemy się przez cały czas na tej samej wyspie. Wszystko wydarza się w przeciągu czterech godzin i wszystkie wątki toczą się wokół Prospera. Kto jeszcze zamieszkuje wyspę oprócz niego? Jest tam dziki niewolnik Kaliban, który zanim Prospero przypłynął na tą wyspę, on panował nad nią, ona należała do niego. Jest on synem wiedźmy Sykoraks, także poznajemy Kalibana w takim momencie dla niego bardzo trudnym, kiedy on po prostu służy Prosperowi, robi najcięższe prace, przynosi drewno, sprząta i jest pomiatany. Kaliban jest taką postacią, która jest inna, obca, jest niesamowicie też agresywny w pewnych momentach i poznajemy cały jego ból i wściekłość. Chciałabym, żebyśmy też posłuchali kilku słów, które on wypowiada.
Akt drugi, scena druga, wchodzi Kaliban. Rosa trująca, jak ta, co ją matka z gnijących bagien kruczym miotła piórem, niech spadnie na was. Złe wiatry wrzodami niech was owieją. Wyspa ta jest moją, po mojej matce. Ty mi ją wydarłeś. Kiedyś tu przybył, jakżeś mi pochlebiał, szanował, dawał wodę z jagodami. Ty mnie uczyłeś, jak trzeba nazywać i wielkie światło, i małe światełko, które się palą we dnie lub wśród nocy. A jam cię kochał. Ja ci pokazałem źródła wód świeżych, bagna, grunt jałowy, grunt urodzajny. Niech przepadnę za to. Czary mej matki, żaby, nietoperze.
Wszelkie robactwo niechaj was obsiądzie. Jestem jedynym waszym niewolnikiem ja, co przód byłem własnym moim królem. I jeszcze fragment z aktu drugiego, scena druga. Wchodzi Kaliban z wiązką drzewa, słychać grzmot. Wszystkie zarazy przez słońce wyssane z bagien, trzęsawisk, niech Prospera ciało cal jego każdy chorobą okryją. Duchy mnie jego słyszą, lecz kląć muszę. One mnie szczypią i jak jeże kują, ciskają w błoto jak błędne ogniki. Śród nocy z drogi na manowce wiodą, gdy im Prospero męczyć mnie nakaże.
A teraz kilka słów o Arielu. Jest to duch powietrzny, który jest na usługach maga Prospera. Potrafi rzeczy niezwykłe, potrafi być niewidzialny, sprowadza na ludzi senność, powoduje też, że nagle wyspa jest pełna dźwięków i też on sprowadza tytułową burzę na statek, który przepływa nieopodal wyspy. Ariel jest wdzięczny Prosperowi za to, że go uwolnił, ponieważ on był uwięziony przez dwanaście lat w pniu sosny. Uwięziła go tam wiedźma Sycorax. I w tym momencie Ariel po prostu zrobi dla Prospera dosłownie wszystko. Jest to taki czarodziejski, lotny, lotny, wolny duch, który y, naprawdę y, wszystko robi błyskawicznie i jest taki lżejszy od powietrza, wprowadza dużo takiego czaru, finezji, dużo radości. Y, pod koniec sztuki zostaje uwolniony od Prospera i staje się duchem naprawdę wolnym, odpływa w przestrzeń.
W akcie pierwszym wchodzi Ariel i mówi: Witaj, wielki mistrzu, witaj. Przybiegam wolę twoją spełnić, latać lub pływać, lub w ogniu się nurzać, lub po strzępionych chmurach jeździć. Rozkaż, wykona Ariel. Prospero pyta, czyś ostatnią burzę wedle rozkazu do słowa wykonał? I Ariel odpowiada. Co do litery, na okręt królewski wpadłem i zaraz to z sztaby, to z boków, to na pokładzie, po wszystkich kajutach ciskałem płomień. Czasem się rozpadłem na wiele drobnych i chwiejnych płomyków. Na żaglach, masztach gorzałem złowieszczo, tom w jedno znowu zbiegał się ognisko. Błyski Jowisza, straszne poprzedniki grzmotów, nie chybsze są, ni polotniejsze. Zda się, że ogień i siarczane trzaski tron oblegają potężny Neptuna, że od nich jego drżą potężne fale i sam się trójząb w ręku jego chwieje.
Epilog, który mówi Prospero na zakończenie sztuki Burza, odczytuje się jako pożegnanie Szekspira ze sceną. Prospero odrzuca swoje czarodziejskie księgi, łamie swoją pałeczkę magiczną i w tym momencie jest już zwyczajnym człowiekiem, wraca do normalnego życia. Także jest to często odczytywane jako takie pożegnanie ze sceną Williama Szekspira.
Epilog mówiony przez Prospera.
Teraz zniknęły wszystkie czary moje. Teraz o własnych tylko siłach stoję, siły to słabe. Dziś od was zależy, czy nawa moja z wiatrami pobieży, czyli tu jeńcem samotnym zostanę. Lecz kiedy księstwo moje odzyskane, gdy przebaczone krwawe przedsięwzięcia, niech mnie tu wasze nie wiążą zaklęcia, ale od długiej i smutnej niewoli niechaj mnie pomoc rąk waszych wyzwoli. Ze wszystkich piersi szmer długi, łaskawy, niech teraz wydmie żagle mojej nawy, albo się z celem długiej pracy minę, jakby choć krótką bawić was godzinę. Przeciw wam w pomoc nie przyjdą mi duchy. Na moje czary każdy z was jest głuchy i rozpacz tylko czeka na mnie wszędzie, jeśli modlitwa w pomoc nie przybędzie. Modlitwa bramy litości otwiera i błędów dawnych pamiątki zaciera. Jak sami chcecie grzechów odpuszczenia, tak mi przebaczcie moje przewinienia.